Ten kongres jest wybitnie merytoryczny, bo już mówimy o konkretnych rozwiązaniach, czy to w zasadzie, czy to w zakresie bezpieczeństwa, czy konkurencyjności, polepszania tego, czy konkretnych umów, które zostają podpisane, a już nie mówiąc o idei Trójmorza. Nie jest tajemnicą, że pro-, projekt, który chcemy uruchomić już od dawna, czyli budowa ro-paxów, to jest to główne zadanie dla nas i na tym chcemy oprzeć przede wszystkim funkcjonowanie polskich stoczni.
Budowa terminalu głębokowodnego kontenerowego w Świnoujściu. W tej chwili jesteśmy na etapie przygotowywania prac dokumentacyjnych oraz oczekiwania na różne decyzje, które są niezbędne, żeby ten projekt mógł zaistnieć. Kolejny krok to będzie poszukiwanie inwestora, który sfinansuje, zaprojektuje, zbuduje i będzie operatorem takiego terminalu. Kolejne wyzwanie to jest na pewno pogłębienie toru wodnego ze Świnoujścia do Szczecina do głębokości technicznej dwunastu i pół metrów, operacyjnej jedenaście i pół metra. Takie wyzwanie to jest przygotowanie portu Szczecina do pogłębienia tego toru wodnego. I to, co zostanie rozpoczęte jeszcze bodaj może we wrześniu, a na początku października, to jest rekonstrukcja, inwestycja polega, polegająca na modernizacji e, terminalu promowego w Świnoujściu.
Port Gdynia podpisał swego czasu porozumienie z grupą P K P po to, żeby na terenie kraju budować, na terenach, które posiadają dzisiaj Polskie Koleje Państwowe, terminale intermodalne. Te terminale mają powstać w okolicach głównego toru linii dwieście jeden i później magistrali węglowej. Chcemy, mówiąc krótko, do portu ściągać towary z głębi kraju w sposób sprawny, szybki.
Wspólnie jako te trzy porty najważniejsze o podstawowym znaczeniu dla gospodarki morskiej realizujemy plan gospodarczy naszego kraju, dlatego my jesteśmy odpowiedzialni za dziesięć procent wpływów do budżetu państwa. W związku z tym my wszyscy powinniśmy posiadać infrastrukturę, która jest zastępowalna tak, aby jeden port mógł zastąpić w razie czego drugi, aby te wszystkie, wszystkie ładunki, które są przeładowane we wszystkich naszych portach, nie wychodziły na zewnątrz.
P C S będzie spełniał podobną funkcję, jak wszystkie P C S-y na świecie spełniają, a mianowicie jest to ułatwianie, e, redystrybucji i digitalizacji danych tam, gdzie one potrze-, potrzebują być digitalizowane, w obrocie towarowym na Pomorzu. I trzeba to zaznaczyć, że sam P C S jako taki to jest, e, Port Community System, czy to jest system, e, społeczności portowej, czy to nie jest aplikacja komputerowa, która zastępuje c-, inne aplikacje lub też, e, e, jest istotą rzeczy. E, my łączymy interesariuszy, którzy działają w obrocie towarowym. Już widzimy, że dziewięćdziesiąt procent systemu zrobimy w przyszłym roku.
Mamy grupę, która w tej chwili produkuje głównie na potrzeby stoczni zagranicznych, a nie na potrzeby klientów końcowych. I myślę, że należałoby zrobić cały element, system zachęt, możliwości, aby właśnie polskie stocznie, polskie firmy produkowały na potrzeby klientów końcowych, czyli krótko mówiąc gotowe jednostki. Nie jest to proste.
Kongres, kolejna edycja, siódma już, jest to fenomenalna platforma dla Polskiego Rejestru Statków w kilku obszarach. Pierwszy obszar to jest to, że definitywnie potwierdzamy kierunki, w których Polski Rejestr Statków się rozwija. Nawiązujemy kontakty, żeby utwierdzać nasze kierunki i nasze doświadczenia. Kolejnym obszarem jest wizja na przyszłość. Rozmawiamy tutaj wszyscy na temat przyszłości, na temat rozwoju.